Witamy tutaj piłkarzyki. Co to jest za drużyna? To jest temat dzisiejszego odcinka, ale tym razem to będzie trochę innym stylem. Ponieważ w poprzednim odcinku co, co to jest za drużyna, czy co to jest za klub, polegało na tym, że było po prostu trzeba odgadnąć klub z tego sezonu, a teraz mamy taki przykład. Mam takie przykłady, że podam sezon i z tego sezonu podam ci, jaki to ma być klub. I to są z różnych krajów. Z Polski, Niemiec, Szwajcarii, Belgii, Hiszpanii, Francji, Anglii. Mogą być to różne kluby. Chciałbym dzisiaj w, w, w tym odcinku chciałem ten poziom troszeczkę podwyższyć. Mam nadzieję, że to się dzisiaj uda. To zaczynamy. Przypominam, że jeden punkt za odgadnienie klubu. I to może być trudny przykład. Macie na to trzydzieści sekund. Czas start. Co to może być za drużyna? Sezon dziewiętnaście dwadzieścia. No, to jest taki to, dość trudny przykład. Ale jak ktoś ogląda taką pewną ligę, to może wiedzieć. A to już czas stop. A to jest klub z Polski, a to jest drużyna Arka Gdynia z tego sezonu. Można było się rozczytać po tym bramkarzu łotewskim i tym Holendrze, który wczoraj zdobył bramkę ze Śląskiem Wrocław z rzutu karnego, czyli Marko Vejinović. A teraz przykład z sezonu czternaście piętnaście. Łatwy przykład, można po jednej fladze się tutaj domyśleć. To właściwie po dwóch flagach i po trzech flagach. To jest łatwy przykład. No. Ciekawe, czy odga- odgadniecie to. Oczywiście bawcie się z nami tutaj ten... O, odgadnięcie, bo to jest wasz quiz, nie, nie mój.
A to jest oczywiście Borussia Dortmund. Sezonu czternaście piętnaście i oczywiście ten Aubameyang, Gabończyk, na pewno wiele wam mówi. I ten i Henrik Mkhitaryan, który jeszcze grał w Borussii. Tych graczy już w tej zespole nie ma. Piszczka nie włożyłem, bo to by, byłoby za łatwe. Ale teraz mamy przykład z podobnej ligi. Już nie będę wam mówił z jakiej ligi, bo to łatwiej po tych trzech flagach, czy tam czterech. Na to trzydzieści sekund. No. To jest trudny przykład, ale jak sobie tak wejrzycie tak sezon po sezonie, to możecie tutaj ten, że w tym klubie gra sporo jeszcze graczy, których, których właśnie w tym sezonie był, byli. Potem jednej fladze też się można tutaj wiele rozczytać. Dobra, to to już kończymy. A to jest R B Lipsk. I teraz przykład z tego samego sezonu. To niekoniecznie Liga Polska jest, ale zobacz. Myślę, że po takim pe-, pewnym świetnym występie tego zespołu możecie to pamiętać. Tych pewnych graczy możecie pamiętać tutaj, którzy strzelili bramki w pewnym, w pewnym wa-, ważnym meczu. No. trzydzieści sekund macie. Ostatni przykład już. No. Oto moi drodzy. To jest oczywiście Legia Warszawa z sezonu szesnaście siedemnaście, ten piękny występ w Lidze Mistrzów za Jacka Magiery. Chodziło mi o mecz z Realem Madryt, kiedy tutaj Vadis Odjidja-Ofoe i Radović i Kebut Muleun strzelił gola, te trzy gole. To jest ten Serb Radović, to jest Vadis Odjidja-Ofoe, a to jest Kebut Muleun. No, a to jest Malarz, który świetnie, świetnie bro- <coughs> bronił w tamtym sezonie.
To moi drodzy, tutaj odpowiedzi macie Arka Gdynia, Borussia Dortmund, tutaj o R B Lipsk, Legia Warszawa. No to co? Napiszcie w komentarzu, jaki byście chcieli quiz i jaki mieliście wynik z tego quizu. Mam nadzieję, że poziom był trudny. Piszcie w komentarzu, jaki poziom byście chcieli. Czy się podobał, czy trochę lepszy. W następnym odcinku za dwa dni o quiz. A już jutro zapraszam was na noc nagranie na mecz z Grecją. Pewnie, pewnie jesteście ciekawi, jaki, jaka są miasta w tym reprezentacji. To ja się już muszę żegnać. Cześć. Pa, pa.